Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną propozycją prezentu świątecznego. Tym razem chciałam Wam powiedzieć kilka słów o CEWE fotokalendarzu. Jest wykonany naprawdę rewelacyjnie. Ja mam format A4. Możecie go zamówić na stronie cewe.pl. Ja wybrałam kilka zdjęć z naszej sesji jesiennej. Wydaje mi się, że to będzie mega fajna pamiątka. Potem można to zdjęcie wyciąć i włożyć w ramkę. Bardzo mi się podobają właśnie zdjęcia z kilku ramek i tworzą taki przepiękny kolaż na ścianie. Zastanowię się, może coś takiego właśnie z tym kalendarzem zrobimy. Aczkolwiek myśleliśmy, żeby dać go rodzicom na święta. I tutaj taka ochronna strona jest na tym kalendarzu. Można napisać dla kogo, od kogo. Bardzo dobra jakość papieru i te zdjęcia naprawdę wyglądają przepięknie. Zobaczcie. Naprawdę to wygląda rewelacyjnie. Nagrałam też unboxing tego produktu, więc zostańcie do końca, bo tam będzie dla Was też kod rabatowy na CEWE produkty. Także jestem zachwycona tym fotokalendarzem i zachęcam Was do zakupu. Możecie projektować jak tylko chcecie. Ja wybrałam akurat czarne tło, jakoś mi się tak bardziej kojarzy z nowoczesnością, ale jest też białe, są różne szablony, także do wyboru, do koloru i też nagrałam Wam taki króciutki tutorial, jak ja stworzyłam ten fotokalendarz. Także jeżeli chcecie zobaczyć, to zapraszam Was do oglądania.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go Until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Zobaczcie, przyszedł do mnie mój CEWE fotokalendarz, który zamówiłam dosłownie w weekend, a jest wtorek i on już u mnie jest. Zaraz Wam pokażę, tutaj pozwoliłam sobie już otworzyć, żeby nie hałasować. I właśnie zobaczcie sobie na stronie, bo są też kalendarze adwentowe z czekoladkami. Super sprawa dla dzieciaków. No i oglądamy już przepiękny kalendarz. My chyba damy ten fotokalendarz w prezencie dziadkom na święta. Tutaj możecie sobie napisać dla kogo, od kogo. Ojejku, jaki piękny! Ale piękny i mina po prostu bezcenna. I tutaj mamy też imieniny, kto ma, ale powiem Wam szczerze, że jest bardzo fajnie zrobiony, super papier jest i naprawdę to wygląda rewelacyjnie. No zdjęcia są cudne, oczywiście, ale jestem zadowolona, piękny jest kalendarz, naprawdę Wam polecam. O, zobaczcie, jaki śliczny. Piękny. Także na pamiątkę i takie kalendarze nie wyrzucamy, tylko zostawiamy sobie po prostu na pamiątkę. Piękne, jestem bardzo zadowolona. Także polecam Wam zamawiać sobie właśnie CEWE fotokalendarze. Jest duży wybór, mają ogromny asortyment, można zamówić zdjęcia, są fotoprezenty, kubki, właśnie te kalendarze adwentowe. To jest naprawdę świetny pomysł na prezent. Mają też etui ze zdjęciem, można sobie zamówić. Wejdźcie na stronę i zerknijcie, bo warto, jestem zachwycona.